Dla mnie on nic nie przedstawia. Przecież jakby nie był taki jeszcze ładny, jak jest, tylko taki już, to ja sam mogę go o kamienie potłuc, bo on nie ma żadnego znaczenia. Zaczęło się prześladowanie mnie, ale jeszcze przed tym posiłkiem pochyliłam głowę do modlitwy, a pan Kazimierz mówi: pani sąsiadko, czy pani źle się czuje? Że brat z Kutna nawet swoją Biblię sprzedał.
Siostro Irenko, powiedz, jak to się stało, że te 50 lat temu przyszłaś do Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Łodzi?
Byłam bardzo gorliwą katoliczką. W każdą niedzielę szłam do kościoła. Ale tak się zdarzyło, że tu, gdzie mieszkałam, mieszkali adwentyści. I tak się zdarzyło, że ja, kiedy oni szli do kościoła, odświętnie ubrani, to ja ich widziałam i tak myślałam. Tacy dobrzy ludzie, spokojni, czemu oni nie chodzą do kościoła w niedzielę, tylko gdzieś idą w sobotę. To mnie już tak nurtowało i szłyśmy z tą siostrą do sklepu. Wracałyśmy i ja zapytałam: Pani Wiesiu, dlaczego nie chodzicie do kościoła w każdą niedzielę? Bo ja chodzę i was nie widzę w kościele nigdy. A Wiesia, moja sąsiadka, odpowiada tak: Pani Irenko, my chodzimy do kościoła, ale chodzimy w sobotę. A ja mówię, w sobotę? No tak, pani Irenko, bo to Pan Bóg dał ten dzień, abyśmy święcili sobotę. Jest to dzień pański, święty, Boży. No wówczas księża nie mówili także, że może studiować Pismo Święte, tylko nadane były przykazania kościelne, obrzędy. A gdzie można kupić tę Biblię? Ona mi mówi, to ja przyniosę z kościoła. I oczywiście przyniosła mi. Razem żeśmy otworzyły przykazania Ja czytam przykazania Boże, nie uczynisz obrazu ani żadnego podobieństwa, nie będziesz się kłaniał. To ja od razu pomyślałam tak, rzeczywiście robota rąk ludzkich te obrazy. I tak byłam, taka byłam, nie wiedziałam, co mam robić. A jeszcze później dalej, że jedno z przykazań Bożych zostało usunięte, a rozdzielone ostatnie, żeby było 10. Więc to ostatnie przykazanie, nie pożądaj żony bliźniego swego, 9, a 10, ani żadnej rzeczy, która jego jest. A przecież to jest jedno przykazanie. Więc już to wszystko runęło we mnie, że zmienili. Dlaczego? I wzięłam to Pismo Święte i poszłam do kościoła, do którego chodziłam. I ksiądz wyszedł i ja powiedziałam, że przyszłam pożegnać ten kościół, do którego przechodziłam przez tyle lat. Nie mogę tu dalej chodzić, bo tu jest kłamstwo. Są zmienione Boże przykazania. Więc czy można poprawiać po Bogu? No i tam jeszcze wiele pytań zadałam księdzu. A ksiądz wtedy wstał. Ja też, jak wstał, ja wstałam. Doszedł do takiej figury, to rzekomo świętego Antoniego. Stanął i mówi do mnie tak, no tak, to jest figura, przez ludzi to ona jest wykonana, ale ja się do niej nie modlę. A przecież ten święty Antoni, co to nie było, każdy w portmonetce nosił świętego Antoniego, żeby pieniędzy nie zgubić. Tak ludzie byli wyuczeni. Ale mówi ksiądz, dla mnie on nic nie przedstawia. Przecież jakby nie był taki jeszcze ładny, jak jest, tylko taki już, to ja sam mogę go o kamienie potłuc, bo on nie ma żadnego znaczenia. To ja wtedy powiedziałam, dziękuję. Proszę księdza, więc żegnam, ja już tu więcej nie przyjdę. Czytam Biblię, pytam wiele mojej Wiesi, mojej sąsiadki, bo przecież wszystkiego też tak dobrze nie mogłam pojąć od razu. Jej mąż, bardzo dobry człowiek, gorliwy bardzo. No i spytałam kiedyś, Moi sąsiedzi, czy ja tam mogę pójść z wami do tego kościoła, zobaczyć, co to za kościół? Ja nie słyszałam o takim kościele. Bardzo chętnie mówią, bardzo chętnie. I ja przyszłam. To tak spoglądam. No tak, nie ma żadnego obrazu, nie ma ołtarza, a tu nie ma nic, jak się tu modlić? Ale ze spokojem słuchałam. Modliliśmy się też. Ja też modliłam się. To takie nie jest łatwe, jak człowiek 40 lat chodziłam z rodzicami, no i później i moje dzieci. Za czym to wszystko poznałam, jaka jest droga prawdy, to wtedy już mówię, koniec, ja już tam więcej nie pójdę. I zaczęłam chodzić tutaj. Miałam lekcję z bratem Kosowskim. No i zostałam ochrzczona.
Czy przyszłaś do kościoła na Kopcińskiego 67, tak? Tutaj już było, tutaj były nabożeństwa i pastorem był pastor Władysław Kosowski.
Tak, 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 tak. Kosowski, tak.
Mhm. Czy to była dla ciebie łatwa decyzja?
Nie była to taka łatwa. To nie sprawa ubioru, to nie sprawa jakiejś pieśni, piosenki. To sprawa życia i śmierci. Bóg Wszechmogący w niebie. To jest tak bardzo ważne. To nie było łatwe, ale jeszcze co, drodzy, zaczęło się prześladowanie mnie. Mój tato, katolik, mamusia to była taka inteligentna osoba, ale tatuś to rozpaczał. Moja córka Irena, najstarsza, z taką dobrą opinią, wszyscy ją tu szanują tak. Gdzie ona poszła? Więc tatuś cierpiał też, że tak mówiono. A ja już tak nie cierpiałam, bo wiedziałam, że idę na drogę Bożą. Idę tam, gdzie wytyczona jest droga Boża. Tam, gdzie są takie przykazania, jakie Bóg dał. Ale już święty szabat to było dla mnie najważniejsze. Pamiętaj, abyś dzień szabatu święcił. 6 dni będziesz pracował i wykonasz wszelką pracę, ale sobota Pana Boga Twego jest. Rodzina moja, moje siostry, rodzina. Nikt nie wierzył. Irena? Tak, co ona narobiła? I wciąż miałam to prześladowanie, prześladowanie.
Ale ja z modlitwą znosiłam to. A miałam okazję tłumaczyć, pokazać z Biblii miałam okazję, że to Wszechmogący Bóg powiedział, nie człowiek. Ale jeszcze nie powiedziałam tego, jak mój mąż przeżywał też. Jaki to wstyd, co to teraz będzie? No ale czekał, czekał, a ja modliłam się i prosiłam Pana Boga i błagałam. I dzieci moje za rączki, syna i córkę. I na Kopcińskiego żeśmy jechali. 90 lat, to 50 lat tutaj. Moje dzieci się ochrzciły i mój syn, i moja córka. I mój mąż w końcu też się ochrzcił. A jeszcze ochrzciła się moja mamusia. A tatuś zawsze odchodził do mojej siostry, bo będzie szabat, no to się będziemy modlić, śpiewać. Odchodził do mojej siostry, a mamusia zawsze ze mną. Przyszedł taki dzień, a mamusia przychodzi do mnie i mówi tak: córko, ja się też chcę ochrzcić. A ja rozpłakałam się z radości. Mamo, tak ci dziękuję, że Pan Jezus powiedział ci do serca, że Duch Święty ci przekazał to, że ty chcesz się ochrzcić. Więc była to moja wielka radość. A jeszcze z tego powodu, że mamusia się ochrzciła, to jeszcze rodzina na mnie, że nie dość, że ja tak zrobiłam, to jeszcze mamę wzięłam. Więc przechodziłam różne doświadczenia, ale dla mnie było największą radością mówić i mówić Słowo Boże. Gdzie pojechałam do sanatorium, do Ciechocinka, bo pracowałam w spółdzielczości inwalidzkiej i wtedy dostałam sanatorium. Pojechałam. No to tam jak pojechałam, to wzięłam z sobą sporo też literatury, Znaki Czasu i książki jakieś tam też już nie pamiętam, ale wzięłam. No więc jak to w sanatorium. Przyjęcie, później śniadanie. Siedzi koło mnie pan, taki pan inżynier z Krakowa, pan Kazimierz. I drugi pan też, tak mnie posadzono, śniadanie. Ale jeszcze przed tym posiłkiem pochyliłam głowę do modlitwy, a pan Kazimierz mówi: pani sąsiadko, czy pani źle się czuje? Nie, ja muszę podziękować Panu Bogu za pokarm. A on patrzy na mnie i mówi: jeszcze nie spotkałem takiej osoby, Tak, proszę pana, ja jestem adwentystką i my dziękujemy Panu Bogu za życie, ale jeszcze za pokarm. Ale ten pokarm to musi być pokarm czysty, którym my nie jemy tego, bo my wieprzowiny nie jemy w ogóle. Owszem, są wegetarianie w naszym kościele, ale z mięsem też zjedzą. Jest sabat i do kościoła, do Włocławka jadę. Też był brat Kosowski, wówczas miał kazanie. No i tam było kilka osób, to był brat Śliwka, nazywał się. U jego w domu taki pokój był i tam było nabożeństwo. No i po nabożeństwie zwróciłam się do braci, czy wy nie możecie przyjechać do sanatorium do Ciechocinka? Ja pojadę teraz do sanatorium, poproszę oddziałową siostrę, poproszę portiera. Był tam duży, okrągły stół, wkoło były krzesła, fotele. No i przyjechali z literaturą, a była niedziela, to ludzie szli do kościoła. Oni wszystką literaturę porozkładali, walizę jedną miał z literaturą, drugi też. No sporo przywieźli tej literatury i Pisma Święte, i książki Wielki Bój, i Życie Jezusa. Ja usiadłam sobie tam też w jednym krześle i tak modliłam się. Panie Boże, spraw, żeby bracia mogli te książki przywieźli, sprzedać, rozdać ludziom wracającym z kościoła. Jak Pan Bóg wysłuchał mej modlitwy. Ludzie szli, o, szli, ale książek. Obchodzili w koło i sobie wybierali, że brat z Kutna nawet swoją Biblię sprzedał. Wszystko sprzedali. Wszystkie książki, wszystko sprzedali. Ale się rozeszło po sanatorium później, kto to jest ta pani Irenka. Nie chodzi do kościoła. Tutaj przyjechali jacyś mężczyźni, przywieźli tyle książek i tak się to rozeszło. <clears throat> Siedziała sobie osobno taka pani Krysia z Kołobrzegu. Obserwowała mnie i pewnego razu mnie pyta: Pani Irenko, kim pani jest?
Nie wiem, o co pani chodzi, pani Krysiu, bo pani jest inna. Pani nie jest katoliczka. Pani jest inna. Ja mówię, tak, ja jestem adwentystką dnia siódmego. Och, niech pani przyjdzie do mnie do pokoju. Oczywiście poszłam. A jeszcze poprosiłyśmy tam niektóre osoby takie z sanatorium do jej pokoju, bo ona chciała. No więc ja głosiłam im. Niektóre płakały, a ja śpiewałam pieśni. Śpiewałam pieśni, one się tak cieszyły. Miałam kontakt z niektórymi. Po 2 tygodniach dostaję list. Pani Irenko, niech pani przyśle pastora, bo ja chcę studiować i ja chcę się ochrzcić. A ja znowu modliłam się z nią i dziękowałam Bogu. I pani Krysia się ochrzciła.
Mhm.
Także taką radość miałam.
Piękne jest to, że się nie boisz, masz odwagę i gdzie jesteś, to opowiadasz.
Tak,
O kim? O Panu Jezusie, który stał się w pewnym momencie dla ciebie tak ważny, że pomimo trudności, tak jak o których wspomniałaś, o tych też takich rodzinnych, niełatwych historiach, postanowiłaś za nim pójść, przyjęłaś chrzest.
tak.
Jakbyś mogła powiedzieć coś do innych, taką radę wynikającą ze swoich doświadczeń, z tych wszystkich lat, które chodzisz z Panem Bogiem, co by to było? Takie słowa dla młodszych, dla tych, którzy może dopiero poznają Pana Jezusa, co byś im poradziła?
Aha, tak. Takie osoby, które by chciały słuchać, to bym im tak radziła, żeby szukali drogi do nieba, zbawienia, bo nie ma nic ważniejszego na tym świecie, jak zbawienie.
Pięknie, że Pan Bóg prowadził ciebie te 50 lat. To jest niesamowite.
Tak,
Tym bardziej, że w tym roku obchodzisz w ogóle 90. urodziny.
tak, tak, tak,
Więc niesamowitym zdrowiu i kondycji tutaj możemy siedzieć razem. Gdybyś mogła powiedzieć młodszym, słuchającym widzom i tym, którzy mają podobne lata, co należy robić, żeby z takim Panem Bogiem chodzić tak długo?
tak. Przede wszystkim w łączności być z Bogiem, a Pan Bóg kieruje człowieka życiem. Więc musimy tak pielęgnować tą drogę zbawienia, I prosić Pana Jezusa, żeby przebaczył nam nasze upadki, nasze grzechy z tego życia. Ale w Chrystusie Jezusie jest życie, jest zbawienie. I Pan Jezus zaprasza. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Życzę wszystkim młodzieży i tym w średnim wieku, tym nieznającym jeszcze Boga. Szukajcie Pana, szukajcie zbawienia, bo Pan Jezus oddał życie. Amen.